Kochani rodzice, kochani dziadkowie! Zapraszamy Was do naszego teatru, dziękując w ten sposób za wszystkie przeczytane nam książki, z których dowiedzieliśmy się, że dobre rzeczy zdarzają się ludziom, którzy pomagają innym, dlatego warto to robić. I dzisiaj, kochani, mamy dla Was same dobre uczynki. I uśmiech, i radość, i najlepsze życzenia.
Ciekawa jestem, o czym tym razem napisze pani Janina Porazińska.
Nie wiem.
Ale chętnie przeczytamy nową książkę.
Skończyłam. Proszę, ta baśń jest dla ciebie i następnych pokoleń.
To prawda, o Szewczyku Dratewce czytali nasi dziadkowie, rodzice, kiedy byli mali, a teraz my.
W takim razie zapraszam wszystkich do Krainy Baśni. Posłuchajcie. Żył sobie raz Szewczyk Dratewka. Biedak był z niego, a biedak, aby liche odzienie na grzbiecie, aby podarte skórzniaki na nogach, aby torba, a w niej kromka chleba. Cały to był jego majątek. Od wsi do wsi wędrował i stare obuwie łatał.
Mrówka sprząta cały świat, pracowita jest jak ja. Tu przesuwa, tam układa, porządkuje i zamiata. Mrówka sprząta cały świat. Mrówka, mrówka, mała mrówka, mała mrówka, bim, mrówka. Małe czarne rączki ma, porządkuje cały świat. Mrówka, mrówka, mała mrówka, mała mrówka, bim, mrówka. Małe czarne rączki ma, porządkuje cały świat. Czy mrówka lenia w sobie ma? Czy na kanapie spędza czas? Czy książeczki czyta, czy w karty gra? Czy choruje, katar ma? Mrówka, mrówka, mała mrówka, mała mrówka, bim, mrówka. Małe czarne rączki ma, porządkuje cały świat.
Mruka, muka, mała mruka, mała mruka, bik, bik, muka. Małe czarne rączki ma, porządkuje cały świat.
Dziękujemy ci, dobry człowieku. Jak będziesz kiedyś w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.
To jest pszczółka psy, poznają i ty. Psy, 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 psy. To jest pszczółka psy, poznają i ty. Psy, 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 psy. Po naszej polanie mała pszczółka lata. Na, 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 na. Zbiera nektar z kwiatów, z kolorowych płatków. Na, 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 na. To jest pszczółka psy, poznają i ty. Psy, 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 psy. Pszczółka pracowita, miodkiem wszystkich wita. Na, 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 na. Zbiera nektar z kwiatów, z kolorowych płatków. Na, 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 na. To jest pszczółka psy, poznają i ty. Psy, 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 psy. To jest pszczółka psy, poznają i ty. Psy, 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 psy.
Dziękujemy ci, dobry człowieku. Jak będziesz kiedy w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.
Idą kaczuszki, trzymają swe brzuszki, ogonkiem ruszają, główkami kiwają. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa.
Idą kaczuszki, mają krótkie nóżki, wszystkie się bujają, wesoło śpiewają. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa. Idą kaczuszki, umyć swoje nóżki, skrzydłami machają, w wodzie już pływają. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa.
Nie bójcie się, cyraneczki, nie chcę do was mierzyć, a chcę się waszą urodą ucieszyć. Nie chcę was zabijać, a chcę was chlebem uczęstować.
Dziękujemy ci, dobry człowieku, żeś nie przyszedł nas mordować, ależ przyszedł nas uczęstować. Jak będziesz kiedy w potrzebie, to przybędziemy ci z pomocą.
A jakąż ja mogę mieć was pomoc? Przyszwy za mnie nie przyszyjecie, obcaska za mnie nie przybijecie.
Idzie, idzie szewczyk, aż zaszedł do takiej krainy, gdzie był zamek, a przy zamku wieża, a w tej wieży zamknięta była panna, a tej panny pilnowała czarownica. Koło zamku ludzie stoją i tak sobie rozmawiają.
Kto by się z tą panną ożenił, to by ją z niewoli czarownicy wybawił.
To może ja bym spróbował.
Ale tylko ten się z nią może ożenić, kto dwie roboty wykona i zagadkę odgadnie.
Nie wyrywaj się, głupi. Życie ci niemiłe, czy co? Kto pójdzie na ochotnika, a nie zrobi, to mu czarownica głowę urywa.
Ale może ja bym spróbował.
Nie tacy jak ty tu próbowali. Rycerze przyjeżdżali i królewicze, i książęta. Nikt nie potrafił tych robót zrobić, tej zagadki odgadnąć. Nikomu czarownica nie darowała, wszystkim pourywała głowy.
A ja pójdę i spróbuję.
Czyś ty człowiek? Czyś ty zwierz? Czemu pukasz? Czego chcesz?
Chcę się z tą panną, co siedzi na wieży, ożenić.
Jak zrobisz niedługo robotę pierwszą i drugą i składnie zagadkę odgadniesz, to się ożenisz.
A no, popróbuję.
Masz tu Pod znakiem korzec przebierz, zanim błysną zorze. Jak nie zrobisz do poranku, to ci panku urwę głowę i gotowe.
Lachy wór przebrać, mak osobno, piasek osobno. Toż to roboty jest na rok, od wiosny do wiosny. A ona mi każe to zrobić do świtania? Oj, źle z tobą, Dratewka, źle.
Dzisiaj to masz do roboty. Miała panna kluczyk złoty, a gdy poszła do kąpieli, upuściła go w topieli. Uwiń się składnie i znajdź kluczyk na dnie. Jak nie znajdziesz do poranku, to ci panku urwę głowę i gotowe.
Czego ci potrzeba, znając nasz dobry człowieku?
Trzeba mi znaleźć złoty kluczyk, co go panna zgubiła w kąpieli. Jak nie znajdę do poranku, to mi czarownica głowę urwie.
Nie frasuj się, dobry człowieku. Wszystkie cyranki będą nurkowały, wszystkie rybki będą szukały. Kluczyk ci przyniesiemy. Nie fra- już się nie frasuj, dobry człowieku. Jużeśmy złoty kluczyk znaleźli.
Dzisiaj to masz do roboty. Złoty kluczyk, złote drzwi. Czy ja zginę, czy i ty?
Przeszli siedemset siedemdziesiąt siedem schodów, aż stanęli na szczycie wieży. Czarownica złotym kluczem złote drzwi otworzyła i weszli do komnaty, a w tej komnacie na ławie siedzą panny.
A teraz jest trzecia próba. Albo gody, albo zguba. Za chwileczkę już świtanie, za chwileczkę ranek wstanie. Wybierz, która z nich jest panną z wieży. Jak nie zgadniesz do poranku, to ci panku urwę głowę i gotowe!
Teraz to już mi przyjdzie zginąć.
Taci jest!
O mój ty najmilszy, z niewoli czarownicy mnie wybawiłeś. Jak to czarownica zobaczyła, to raz, dwa, trzy zamieniła się w jakieś ptaszysko. Skrzydłami załopotała, w świat daleki poszła i tyle ją widzieli.
A Dratewka z panną z wieży zaraz huczne wesele wyprawili i czarownice w zamku zamieszkali. Żyją tam szczęśliwie do dziś dnia.
Teatr to jest widownia i scena, niby nic magicznego w tym nie ma. Aż do chwili, gdy nagle na scenie dziwne zacznie się dziać przedstawienie. Bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko podnosi kurtyna, to od razu czar działać zaczyna. Każda bajka się staje prawdziwa, gaśnie światło i scena ożywa. Wszystko może się zdarzyć na scenie. Działa czar, póki trwa przedstawienie. Bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko podnosi kurtyna, to od razu czar działać zaczyna. Teatr każdy ma czego szuka, a to wszystko nazywa się sztuka. Gdy dorosnę, to może tu wrócę, żeby zagrać na scenie w tej sztuce. Bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko podnosi kurtyna, to od razu czar działać zaczyna.